Mona Lisa to najpopularniejszy obraz na całym świecie. Na pewno wiecie, że Mona Lisa znajduje się w Luwrze. Wisi na ścianie, a dosłownie za nią znajduje się olbrzymi obraz, ale na niego nikt prawie nie patrzy. Wszystkich interesuje prawie tylko Mona Lisa. To jest najczęściej reprodukowany i parodiowany obraz w całej historii. Pojawia się on w reklamach, memach, filmach i sztuce współczesnej. No ale dlaczego? Każdy zna jej twarz, ale prawie nikt nie wie, dlaczego właśnie ona jest sławna. Wiele osób mówi, że obraz popularny jest z powodu swojego uśmiechu, który wygląda, jakby krył w sobie mnóstwo różnych emocji. Uśmiech Monalizy wydaje się zmieniać w zależności od kąta patrzenia i oświetlenia. To efekt zastosowany przez Leonarda techniki sfumato, delikatnego przejścia między barwami i światłami. Ostatnio dzięki nowoczesnym technologiom, na przykład skanowaniu laserowemu, odkryto, że pod warstwą farby znajduje się wcześniejszy portret, inna wersja kobiety. Oczy Monalizy również budzą olbrzymie wrażenie na wielu odbiorcach, bo nieważne gdzie się stanie, mamy wrażenie, że ona się na nas patrzy. Lecz prawdziwym powodem sławy Monalizy jest kradzież w tysiąc dziewięćset jedenastym roku. Kradzież, która uczyniła obraz głównym tematem w mediach. Obraz skradziony został z Luwru przez włoskiego robotnika, który chciał zwrócić obraz Włochom. Odzyskano ją dopiero w tysiąc dziewięćset trzynastym roku, czyli dopiero po dwóch latach. Ciekawe jest również to, kim była Mona Lisa. Jest to temat sporów od lat, bo nie wiadomo do końca, kim ona była. Najczęściej przyjmuje się to, że to była żona francuskiego kupca. Niektórzy twierdzą jednak, że Mona Lisa to autoportret Leonarda da Vinci w kobiecej wersji. Mona Lisa do dziś budzi ogromne emocje. Przez lata była celem kilku ataków i protestów. Ludzie na przykład oblewali ją różnymi substancjami albo rzucali w nią różnymi przedmiotami. Na szczęście nigdy nie została poważnie uszkodzona, bo od dawna chroni ją taka specjalna kuloodporna szyba. Niesamowite, że nawet po pięciuset latach Mona Lisa porusza tak bardzo ludzi. Tak w ogóle obraz został namalowany na zamówienie, ale Leonardo nigdy nie oddał obrazu zleceniodawcy. Zabrał go ze sobą do Francji. Wiele osób tego nie wie, ale obraz jest bardzo niewielki. Ma tylko siedemdziesiąt siedem na pięćdziesiąt trzy centymetry. Jeszcze w sumie warto wspomnieć, że Mona Lisa została namalowana pomiędzy tysiąc pięćset trzecim rokiem a tysiąc pięćset szóstym roku, choć artysta prawdopodobnie dopracowywał ją jeszcze przez kilka kolejnych lat. W mojej opinii obraz jest bardzo interesujący. Ciekawy jest również powód jego sławy. Lecz mnie się on tak średnio podoba. Nie jest on moim zdaniem jakoś bardzo niezwykły w porównaniu do innych obrazów, ale każdy ma swój gust. Jestem strasznie ciekawa, co wy o tym myślicie. Jak wy byście ocenili Monalizę? Napiszcie proszę w komentarzach, co myślicie o Monalizie i czy podobają wam się takie filmy, bo mogę nagrywać więcej tego typu filmów z ciekawostkami.